Mąciwoda. Potocznie ktoś, kto sieje zamęt, mąci, podżega. Człowiek wprowadzający zamęt, podburzający przeciwko komuś lub czemuś. Etymologia: mącić wodę, powodować niesnaski. Mąciwoda to inaczej. Mąciciel, wichrzyciel, burzyciel, niszczyciel, intrygant, prowokator, podżegacz, podjudzacz, judziciel, prowodyr, demagog, kret, destruktor, sabotażysta, rebeliant, wywrotowiec, buntownik, awanturnik, światoburca, nonkonformista, niespokojny duch. Mam wszystkie instynkty mąciwody i wszystkie przekonania oportunisty. Nęci mnie prowokacja i jednocześnie oderwanie, skandal i przyzwoitość. Emil Cioran, rumuński filozof, teoretyk nihilizmu i eseista. Zeszyty 1957-72.